Witam w kolejnym odcinku na moim kanale z cyklu Autokrytyk motoryzacyjnie. Pozdrawiam wszystkich widzów, subskrybentów. Dzisiaj taki odcinek trochę inny, trochę także techniczny, poradnikowy, także refleksyjny. Mianowicie ostatnimi chciałbym co nieco opowiedzieć o miernikach lakieru, jak także o aktualnym rynku samochodów używanych. Czy miernik lakieru naprawdę pokaże nam wszystkie, powiedzmy, mankamenty danego samochodu. Ostatnimi czasy dostałem kilka zapytań, czy porad, powiedzmy, na prywatne wiadomości odnośnie właśnie zakupu samochodów używanych, ale także właśnie czytając kilka artykułów ostatnich można dojść do wniosku, że obecnie kupno używanego samochodu tak naprawdę jest, wydaje mi się, jeszcze bardziej trudniejsze niż kiedyś, to znaczy trudniejsze. Może kiedyś, ja pamiętam 15, nie, 2000, jakieś prawie 20 lat temu, 2000 na przełomie mniej więcej 99, 2001 rok, jakieś 18 lat temu, jak kupowałem pierwszy samochód swój. Większość tych zakupów odbywała się oczywiście na giełdach samochodowych, ogłoszenia w internecie praktycznie nie istniały, to znaczy sam dostęp do internetu był też utrudniony, dopiero tam od początków weszły, jak weszły stałe łącza, bo normalnie to były łącza Neostrada, czy tam przez modem się wykupowało. Ja pamiętam pierwszy pakiet, to miałem chyba 20 godzin internetu na miesiąc za jakąś tam sumę. Wtedy się kupowało na giełdzie, nikt nie miał mierników lakieru, można było ocenić oczywiście stan pobieżnie samochodu. Było też sporo aut oczywiście powypadkowych jakichś, powiedzmy, naprawianych, ale wydaje mi się, że dzisiaj te naprawy weszły w kolejny etap tak naprawdę, mający na celu właśnie głównie wprowadzenie klienta, który szuka samochodu jakiejś okazji, powiedzmy, no nie okazji, no szuka normalnego samochodu używanego, powiedzmy, chce zapłacić taniej niż w salonie, mieć lepsze wyposażenie. Ostatnio czytałem takie artykuły właśnie w internecie i na portalach motoryzacyjnych, że coraz częściej niestety naprawy samochodów są robione pod miernik lakieru. Czyli mając miernik lakieru, nie mając wiedzy elementarnej, powiedzmy jakiejś specjalistycznej dodatkowo o budowie samochodów, Może nam się wydawać, że kupujemy samochód bezwypadkowy, bezkolizyjny, bo będzie miał wszędzie oryginalny lakier, a w rzeczywistości niestety może być składany z kilku samochodów. Najczęściej spawywane są ćwiartki, ale zdarzają się także składaki nawet z dwóch samochodów w stylu, że pospawane gdzieś to jest powiedzmy na podłodze. Ja takie samochody można zobaczyć także w internecie, jak ktoś poszuka, gdzie samochód po prostu przy wypadku rozleciał się na dwie części równe, tak jakby. Czyli ewidentnie był tu samochód składany powiedzmy z dwóch. No i niestety ta technika napraw dla laika powoduje to, że mierząc taki samochód nawet najlepszym miernikiem w stylu z tą sondą kulkową, która może mierzyć powiedzmy zakamarki, jeżeli nie wiemy gdzie mierzyć, gdzie szukać tych napraw, to tak naprawdę z zewnątrz samochód będzie miał oryginalny lakier, ktoś to mierzy. Żeby wykryć taką naprawę, trzeba mierzyć dobrze słupki, co kilka, w zależności tutaj też różne techniki napraw są. Ten słupek musimy mierzyć w kilku, takie sprawdzenie samochodu już nam zajmie przynajmniej półtorej, dwie godziny samego lakieru, powiedzmy, jeżeli byśmy chcieli sprawdzać dogłębnie każdy powiedzmy centymetr, czy co kilka centymetrów się przesuwać po całym samochodzie, to niestety to już zajmie kilkadziesiąt minut. Jak wiemy, kupno samochodu to także decyzja emocjonalna. Wiąże się to też z tym, że często racjonalnie, czy nawet nie jesteśmy w stanie wszystkiego wychwycić. Ja sam kupując samochody używane, kupiłem już tych samochodów kilka w swoim życiu używanych. Często jest tak, że nie jesteśmy w stanie, albo nam pogoda przeszkadza, że na przykład coś kropi deszcz, albo jest za gorąco latem, zimą, no to wiadomo, jeżeli nie mamy w hali, to też ciężko, jeżeli samochód ma jakieś, nie jest dokładnie umyty. Dokładne sprawdzenie nawet samej karoserii to by musiało wymagać około godziny, 2 godzin przynajmniej i szczegółów typu szyby, wszystkie ryski, uszkodzenia jakieś drobne, reflektory, lampy z tyłu, czy nie są pęknięte. Ja wiem, bo sam jak kupowałem samochód później, dokładnie oglądając go gdzieś przypadkiem, czy coś dolewając oleju, czy płynu, można zauważyć jakieś szkody, których pierwszym okiem nie jesteśmy w stanie. Niestety ta technika napraw powoduje to, że kupno obecnie samochodu używanego jest jeszcze trudniejsze niż kilka, kilkanaście lat temu. Wiąże się to z tym, że o ile wtedy były samochody oczywiście szpachlowane, jakieś naprawiane, ale w większości były to samochody powiedzmy Jakieś drobne rozbite, to teraz opłaca się też naprawiać szczególnie drogie samochody. Tutaj bym wyczulał auta kilkuletnie, 2, 3 do 5-letnie, marki premium, Audi, BMW, Mercedes. Gdy wydajemy tych pieniędzy, to naprawdę ten czas poświęcony na sprawdzenie musi być, jeżeli nie mamy sami wiedzy, to powinniśmy zatrudnić jakiegoś mechanika, czy powiedzmy z warsztatu lakierniczego, czy blacharskiego, żeby nam ten samochód dokładnie obejrzał, bo ile mechanikę jesteśmy w stanie powiedzmy ogarnąć za jakieś tam większe lub mniejsze sumy, to niestety przy dużych szkodach blacharsko-lakierniczych wiąże się to głównie z ryzykiem wypadku, powiedzmy, gdzie możemy stracić zdrowie czy życie niestety i nic nam tego nie wróci, powiedzmy, te pieniądze, które wydamy, czy więcej, czy mniej na dany samochód. Także tutaj szczególnie drogie marki i samochody młode z innych marek, musimy na to zwrócić uwagę. Nie ma okazji według mnie. Oczywiście zdarzają się okazje, ja sam sprzedawałem <laughs> samochód jeden sprzedawałem półtora roczny, ale to miał większy przebieg, ale sprzedawałem też samochód, który miał bodajże pół roku. Czasami są wypadki losowe, że czasami nam coś nie podpasuje w samochodzie i też po dłuższym namyśle lepiej sprzedać taki samochód, powiedzmy, wcześniej niż go trzymać, ale takich okazji jest bardzo mało na rynku. Często jeżeli mamy rodziny, to takie samochody rozchodzą się po rodzinie po prostu. Także tutaj ta technika napraw czy miernik lakieru nam powie prawdę. Powie nam prawdę, ale musimy wiedzieć też, jak interpretować te wyniki tak naprawdę. I jeżeli handlarze samochodów czy sprzedawcy, którzy ściągają samochody, czy to z zachodu, czy nawet z polskich salonów, którzy skupują rozbite jakieś samochody, teraz aktualnie już coraz więcej jest tych wpisów, że wyspecjalizowały się zakłady właśnie blacharsko-lakiernicze pod naprawy, pod tak zwany miernik lakieru, gdzie ta grubość lakieru jest tak dobrana, żeby po prostu miernik wykrywa, że jest prawidłowa wartość lakieru i dziękuję, powiedzmy. Dodatkowo dochodzą kwestie właśnie tego, co powiedziałem, że bardzo wnikliwie powinniśmy sprawdzić lakierniczo, ale tutaj już zwykłe takie mierniki będą miały trudność, szczególnie jak są zaokrąglone jakieś krawędzie. Musimy mieć miernik z sondą, z kulką taką na końcu, żebyśmy mogli wszędzie zajrzeć, słupki dokładnie odmierzyć, tutaj progi w środku. Warto też, jak jest możliwość, odciągnąć kawałek nawet za podłogą, za słupkiem, ale to będzie raczej utrudnione, bo większość to jest zabudowane listwami, wykładziną, także tutaj Niestety, ale mogę stwierdzić, że faktycznie to, co ludzie piszą, powiedzmy, na forach motoryzacyjnych, czy różne artykuły, które się pojawiły, powoduje to, że kupno samochodu używanego jest dla laika coraz bardziej trudnym tematem tak naprawdę. Trzeba mieć dużą wiedzę, zarówno mechaniczną, żeby sprawdzić podzespoły, czy działają nam prawidłowo, szczególnie gdy kupujemy właśnie samochody nowej generacji, 2-3-letnie do 5 lat. Tutaj oprócz samej znajomości mechaniki także musimy wiedzieć, jak tym miernikiem lakieru się posługiwać, także nie będzie to taka prosta sprawa. Często nawet jeżeli oddamy taki samochód do sprawdzenia do autoryzowanych stacji czy na stację diagnostyczną, ja widziałem kilka takich sprawdzeń ostatnio, nawet jak ktoś kupował samochód używany ode mnie. Po prostu pomiar lakieru z zewnątrz tak naprawdę mówi nam, że samochód ma jakieś tam elementy, czy to nowe, pomalowane w fabrycznym grubości lakieru, czy powiedzmy używane elementy jakieś założone z innego samochodu i które dobrane są pod względem koloru. Chcąc ocenić blacharsko taki samochód, niestety musimy pomierzyć go także od wewnątrz, czyli progi, tutaj wnęki, te co są słupki, wnęki drzwiowe, i to też bardzo dużo czasu zajmuje, dlatego że w różnych miejscach mogą być łączenia, powiedzmy, tego, czy to słupka, czy jeżeli dach ktoś na przykład cały przespawał, albo całą ćwiartkę jeżeli wspawał. Takie samochody można zobaczyć w internecie, że praktycznie nawet w jednym programie było naprawiany taki samochód, że ludzie nie byli w stanie odróżnić, że cała tylna, cała ćwiartka była wstawiana razem z bagażnikiem, z podłogą bagażnika, całe było wycinane, cały bagażnik praktycznie razem z tym. Nie byli w stanie tego ocenić, bo były elementy po prostu fabryczne i to było gdzieś spawane. Dodatkowo tutaj trzeba powiedzieć, że coraz więcej warsztaty ma profesjonalne spawarki, migomaty, które robią, czy zgrzewarki nawet punktowe, elektryczne, które robią spoiny takie jak praktycznie fabryczne. Możliwość zakupu konserwacji odpowiednich środków, które jeżeli ktoś wie, jak je używać, powiedzmy te masy uszczelniające, powoduje, że wykrycie takich napraw jest praktycznie bardzo trudne, wręcz niemożliwe, szczególnie gdy to są, tak jak mówię, że cała podłoga, całe ćwiartki, połówki samochodów, gdzie są powiedzmy spawywane, zgrzewane. Tutaj wykrycie tej naprawy jest dosyć ciężkie zwykłym miernikiem lakieru, także na to też powinniśmy zwrócić uwagę. Ja myślę, że rynek trochę już się, może nagram też odcinek jakiś o kupowaniu w ogóle, nie wiem, czy nie nagrywałem samochód używany versus nowy, ale rynek według mnie klientów, szczególnie prywatnych, powoli będzie się przestawiał, jak już od kilku lat się przestawia na to, że ludzie, którzy pokonują tam jakieś kilometry, wolą kupić samochód nowy, jakiś powiedzmy mniejszy, nawet z gorszym wyposażeniem, ale mają pewność, że ten samochód jest z salonu, jest bezwypadkowy, powiedzmy, ma gwarancję kilkuletnią, bez przebiegu. Tutaj mamy zdecydowanie, wydaje mi się, że rynek powoli też zmierza w takim kierunku właśnie, że prywatni właściciele coraz więcej kupują właśnie czy to samochodów nowych na kilka, kilkanaście lat, niż kupowanie powiedzmy samochodów używanych <clears throat> co kilka lat i dokładanie do napraw, czy jeżeli się okaże, że ten samochód jest jakiś powypadkowy, to tym gorzej dla nas oczywiście. Weszły oczywiście przepisy o cofaniu liczników, za które są kary, ale to wszystko nie jest też takie proste. Myślę, że w kolejnych odcinkach może nagram też jakiś odcinek właśnie też o cofaniu liczników. Także to by było na tyle w tym odcinku odnośnie, czy miernik lakieru powie nam zawsze prawdę. No nie zawsze niestety, musimy wiedzieć, jak się nim posługiwać, gdzie szukać tych napraw. Warto przestudiować jakieś fora motoryzacyjne, blacharsko-lakiernicze, zobaczyć, jak te naprawy są robione, nawet na zdjęciach, w wyszukiwarkach możemy sobie obejrzeć, w których miejscach są elementy zgrzewane, spawane, ćwiartki tak zwane, czy połówki samochodów, także myślę, że jest to dosyć ciekawy temat. Także to by było na tyle w tym odcinku. Dziękuję za uwagę, pozdrawiam wszystkich widzów, subskrybentów. Do usłyszenia, do następnego odcinka.